Czci jednego z najwybitniejszych bohaterów Polski, generała Stefana Roweckiego, pseudonim Grot, by upamiętnić rocznicę przekształcenia Związku Walki Zbrojnej w Armię Krajową, które ma-, miało miejsce w dniu czternastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Utworzenie A K miało służyć scaleniu wszystkich grup wojskowych podległych do tej pory różnym podziemnym organizacjom politycznym w jedną organizację pod kierownictwem rządu R P na uchodźstwie. Komendantem głównym Armii Krajowej został generał Stefan Rowecki-Grot. trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku generał Stefan Rowecki-Grot został aresztowany przez Gestapo w tym właśnie miejscu, które dziś przypomina nam o jego niezłomnej odwadze, ale także o całej historii polskiego państwa podziemnego. Tworzenie struktur państwa, administracji, armii, ale także cywilnych form życia społecznego na ziemiach ok-, okupowanych wymagało nie tylko wizji, ale i ogromnej odwagi. Polska miała swoje niezależne siły zbrojne, swoją administrację, szkolnictwo, a także, co najważniejsze, nadzieję na wolność. Stefan Rowecki-Grot jako komendant główny Związku Walki Zbrojnej, a później Armii Krajowej, kierował działalnością, która była fundamentem polskiego oporu. To dzięki ludziom takim jak on, którzy stanęli na czele tego ogromnego ruchu oporu, Polska mogła stawić czoło okupantom.
Że jeszcze nie umilkły strzały we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, a już w Warszawie powstały zaczątki służby organizacji wojskowej Służba Zwycięstwa Polski. To z tej organizacji po niewielu miesiącach powstał Związek Walki Zbrojnej, który z kolei dzięki wytężonej pracy generała Stefana Roweckiego, pseudonim Grot, przekształcił się właśnie w Armię Krajową, która była największą siłą zbrojną, tajną w okupowanej Europie.
W imieniu, w imieniu prezydenta Miasta Stołecznego Warszawy kwiaty składa pan Jacek Gałan. W imieniu Rady i Zarządu Dzielnicy Ochota Miasta Stołecznego Warszawy kwiaty składają pani Justyna Glusman, zastępca burmistrza dzielnicy Ochota wraz z delegacją radnych.